Pięć lat więzienia grozi trzydziestojednoletniemu mieszkańcowi Strzelec Krajeńskich, który znęcał się fizycznie i psychicznie nad swoją żoną i czwórką dzieci. Gehenna kobiety i jej dzieci trwała kilka lat. Decyzją sądu oprawca został eksmitowany z domu, ma zakaz zbliżania się do swojej rodziny i przebywa pod dozorem policji. Czy za swoje czyny pójdzie do więzienia? O tym zdecyduje sąd.
Znęcanie się nad rodziną trwało od wielu lat. To była tragedia nie tylko kobiety, czyli jego żony, ale też czwórki dzieci w wieku od czterech do dwunastu lat. trzydziestojednoletni mężczyzna został zatrzymany. Wcześniej nie, nie stawiał się na nasze wezwania, ignorował policję, w żaden sposób nie reagował na to, co może mu grozić. Został zatrzymany przez policjantów po kolejnej już awanturze i mężczyźnie w tej chwili grozi do pięciu lat pozbawienia wolności. Jest to trzydziestojednoletni mieszkaniec Strzelec, który wywoływał awantury i burdy najczęściej pod wpływem alkoholu. Wtedy wywoływało to w niego agresję i znęcał się nad swoją żoną oraz dziećmi. Bił żonę, wyzywał, groził im, zamykał też żonę, nie pozwalając jej wyjść do domu, do pracy razem z dziećmi. Oprócz tego, że znęcał się psychicznie i fizycznie nad kobietą, świadkiem, świadkami tej przemocy były te małe dzieci, które także tą agresję wyładowywał na nich, także je bił, dusił, jak już mówiłam wcześniej, zamykał w domu, nie pozwalał wychodzić. Były to straszne, okropne chwile dla tej rodziny. Są to traumatyczne przeżycia, dlatego trzeba na nie reagować, musimy na nie reagować. Udało nam się w końcu tego mężczyznę odseparować od rodziny. W tej chwili jest już po zarzucie znęcania się nad rodziną, grozi mu do pięciu lat pozbawienia wolności. Oprócz tego ma zakaz zbliżania się do swojego dawnego domu i natychmiast musi to mieszkanie opuścić. Jest także pod dozorem policji, będzie musiał regularnie przychodzić do Komendy Powiatowej Policji w Strzelcach i tam zgłaszać swoją obecność.